Goldwing na złomie i tam jeszcze jakieś... Nie wiem co tam dokładnie. O, zobaczcie, jakie tutaj rower Z, ale tamto! O, 8000. No, taką ciężarówką mógłbym jeździć w Polsce. Przez te złomowiska, ale patrzcie na to, co to może być? Zobaczcie tutaj tą felgę. O matko. O, witam serdecznie, kolejny dzień. My dzisiaj mamy 21 luty, lecimy do parku Everglades chyba i na Key West. Tak to wygląda, tu jakiś fajny Mustang jest. Tu nasz Suburban. Lecimy w drogę, proszę Państwa. <clears throat> Słuchajcie, wylogowaliśmy się z tego motelu. To jest szóstka. Nie jest to jakiś nie wiadomo jaki rewelacyjny motel.
Luksusów nie ma, ale do przeżycia jak się tylko śpi.
Przynajmniej ten tutaj, nie? Ten tutaj w Miami. Tutaj są trzy. Ale fajna sprawa, chciałem wam powiedzieć, bo zapłaciłem tutaj gotówką, płaciłem za nocleg. I depozyt zawsze blokują na karcie depozyt. Czasami nawet jak się płaci gotówką, to i kartę blokują. A tutaj biorą, można zapłacić, jest $100 depozytu i można to zapłacić gotówką. No i na koniec właśnie pan mi tutaj oddał i możemy lecieć, lecimy dalej.
I jedziemy dalej.
No. Znalazłem sobie jakieś takie złomowisko, jedziemy, ale patrzę przy drodze, jest do sprzedania Explorer 2.17 Fordzik. Nie wiadomo jaka cena niestety, ale Ford jest naszym celem. Zobaczcie to. Tutaj jest jakiś pojazd wojskowy. Tablica rejestracyjna chyba jakiegoś strażaka. O, nie wiem, czy tu będzie coś widać. Nie wiem, czy to jest Hummer? Taki wojskowy? Łomatko. Ale czad. Ale czad. Tutaj ktoś go chyba remontuje. Nie no, super sprawa. I tak przy domku. W ogóle fajna tutaj jest taka dzielnica, że same takie domki jak z filmów małe. Czasami dobrze jest z autostrady zjechać i właśnie sobie przejechać się i zobaczyć, jak tutaj miejscowi żyją. Przyjechałem na taką dzielnicę, gdzie są złomowiska, gdzie różne złomują samochody. I zaraz idę się zapytać, czy tutaj mnie wpuszczą z kamerą. Zobaczymy, jak tu w Miami, w Ameryce wygląda złomowisko.
O, idziemy zobaczyć, co tutaj się dzieje. Muszę spytać, czy możemy w ogóle coś kręcić.
Okay, the owner says to give him 2 minutes and he'll be out to talk to you, okay?
Okej, I will be. Thank you. O. Czekamy na właściciela, ma za 2 minuty być, ale tutaj widać, że wielki coś tutaj ładuje na... O, wjeżdżają auta ze złomem. Zobaczcie, jakie tutaj rower Z, ale tamten rower jak chopper Harley'a, kurczę. Tu jakaś gitara. O. Jak w Stanach się wyszukuje, to trzeba wpisywać scrapyard. No słuchajcie, niestety nie było zgody na nagranie gdzieś tam na wejście do środka. Mówi, że jest masa tutaj takich złomów, gdzie można zobaczyć. No i no nic, nie udało się. Może jeszcze gdzieś podjedziemy na jakiś inny, albo gdzieś tutaj chyłkiem zaglądniemy przez płot. Bo widzę, że tutaj też ładują. O. Jest tego cała fura. O. No. No nic. Jedziemy dalej z tym koksem. Tutaj zobaczcie jakieś auta też. Już tam podejdziemy kawałek. Florida Antique. Fajna tabliczka, stary Mustang. O. Ale petarda. Can I make the film of your car? O. O, zobaczcie, mam tutaj pozwolenie. Aha. It's beautiful. <laughs> O.
Ábreme el capó.
O. Zobaczymy, co jest pod maską. O. No.
Arráncalo ahí a ver.
5 litrów. It's 5 liter engine.
Ya.
Ale pięknie chodzi. What's year?
65, 66, 5 and 6 are the same.
65, aha. 65, 66, że były takie same 32 lata.
Ahora no lo hace.
Nowa chłodnica. Takie różne smaczki, znaczki. Zobaczcie, jakie lusterka eleganckie. Ho, ho, ho.
Cuando le meten la overdrive esa,
No.
te cubre todo el hueco de una
O. <laughs>
Tú no lo vas a creer,
manera.
O.
pero el motor que él tenía,
No, jakie tu są czerwone te
tenía una transmisión animalón, animalón, ok, porque
C6. C6 casi seguro.
wskaźniki
era un puro mago.
Yeah.
rewelacyjne, no.
You buy that kind of car?
Me lo regalaron.
Huh?
Do you fix car like this?
No, I love the car, but I don't have. <laughs> Okay.
Everything you buy?
How much is it?
No, I don't know.
Todos los enganches a él.
Aha. They want to sell? No.
Pero lo que tenía, bueno, una vez se me trabó el acelerador,
<laughs>
Where you from?
Poland.
media cuadra,
Polaco.
Polako.
que dejé los pedazos de
<laughs>
Sí, demasiado.
Auto parts. This company who have parts for that
Bueno, pues nada, eso es algo que está rozando por ahí abajo.
Any
car.
Para mí que algo,
kind of car.
Aha. To jest firma, która ma wszystkie jakby części do właśnie takich fur. Jeszcze raz zobaczymy to. Ten silnik. Wow, super. Tutaj nie można przechodzić, ale pokażę wam tylko, jak tutaj jakieś takie składowisko aut. Tutaj jest chyba, tutaj sprzedają części. Tutaj wzdłuż tej drogi są jakby jest kanał, tam jest kanał, jakaś rzeka. I wzdłuż tego kanału są pełno jest firm właśnie złomujących i patrzcie, tutaj stoi Goldwing. Goldwing na złomie i tam jeszcze jakieś, nie wiem co tam dokładnie. Może będzie lepiej widać. O. Tutaj takie motocykle, tam samochodów cała masa. Dobra, jedziemy jeszcze w jedno miejsce zobaczyć, będę się starał pokazywać. Może gdzieś się uda wejść. Czekamy, bo akurat nie zamknęli przejazd, ale jedzie jakieś kolejne auto ze złomikiem.
Jakiegoś grilla takiego gazowego wielkiego wiózł. O, otworzyli przejazd. Słuchajcie, jadę tutaj całą tą dróżką, zostawię wam tam jakąś pineskę czy coś i po lewej i po prawej stronie są cały czas, o, tu jakaś ciężarówka fajna. Zaglądniemy do niej. Po lewej i po prawej stronie są różne skupy złomu, jakieś tam kolorowych, niekolorowych. Jedne się specjalizują z chłodnicami samymi, drugie z autami, ale no ciężko jest tu zaparkować i ciężko też jest chyba wejść wszędzie. O, tutaj jaka fajna fura. A jedziemy zaraz jeszcze w dalsze części pozwiedzać, więc się przejdę tutaj, tam widziałem jakiś fajny taki... W ogóle tutaj dużo fajnych ciężarówek. Starych. O, Ford 8000. No, taką ciężarówką mógłbym jeździć w Polsce. Oho. Tutaj coś rośnie. <laughs> O, ale tutaj mają naprawdę pojazdy przepotężne. S1900. Wiatraczek. Zobaczymy, może ci tutaj wyjdziemy. O, to jest też fajne, też miałem wam pokazać taki pojazd z pocztą. Poczta amerykańska takim śmiesznym czymś jeździ. O, podejdziemy, zobaczymy. Z prawej strony ma wyjście, tak żeby sobie wyjść. Aha, tutaj gazetki. Z prawej strony, że może stanąć, nie musi wychodzić na jezdnię, tylko na ten. To są fajne szkolne autobusy, ale pani dzwoni do kogoś. O, i tam jest jakiś ten, Hummer. Pani dzwoni do kogoś, czy mogę wejść. No, niestety tutaj też nie możemy wejść. Może niepotrzebnie mówię, że będę filmował. Przecież i tak tutaj raczej nikt nie trafi na ten kanał. O, tutaj zobaczcie jaki autobus. Zdawało mi się, że to była cena, ale chyba ceny nie ma. Nie wiem, czy oni tutaj... Czy to jest miejsce takiego składowania, czy rozbiórki? Nie mam pojęcia. O, tutaj jakieś kolejne ciężarówki, o. <laughs> Tutaj naładowana śmieciami. Aż dach przedziurawiony. Tutaj ten Ford 8000. O, te auta stoją przy drodze, więc można tutaj je obadać. Zobaczymy jeszcze tutaj.
Zamknięte. O! Tablica z Florydy? Mówiłem wam, że tu się ciągną cały czas te złomowiska, ale patrzcie na to, co to może być? Wygląda jak jakaś, nie wiem, silnik z samolotu? Jakieś takie turbiny? No i cała masa właśnie firm jakby wyspecjalizowana w jakichś konkretnych złomowych tematach. O, to jeszcze tylko zaglądniemy. O, dobra. Fajny. Hello? Okej. No, tutaj słuchajcie, są części samolotów i tu faktycznie tylko zobaczymy szybko. Tu jest jakiś samolocik. Różne turbiny, także niezły klimat. Cały złom właśnie z takimi rzeczami.
Nie wiem.
Udało nam się trafić samochód pastora. Słuchajcie, trafiliśmy do Parku Narodowego z aligatorami. Zapisaliśmy się na rejs łódką, więc zapraszam was, zobaczycie jak to tutaj będzie wyglądało. Wchodzimy zaraz na łódkę. O!
Chcecie słuchawki? Jakby było głośno.
Tak, dostaliśmy słuchawki. To jakiś taki silnik potężny. Z jakiegoś samochodu chyba w ogóle.
Tak, Helenka?
Zobaczymy. Aligatory. No to ruszamy!
Co? Widzę wielki krokodyl.
Well, that's about 11-foot alligator.
<laughs>
I have to kick it up, folks.
Ananasy.
Now they attach themselves to the tree just like an orchid does. It doesn't hurt the tree at all. They're not parasitic.
<laughs> Na drzewach ananasy, no niezłe.
But yeah, I have seen some crazy things. I mean, it have to take me a minute to think about it.
No, it's got a lot of ferns too, which is really cool.
Yeah, no, there is.
Widzisz, Helenko? Chodź tutaj, Helenko. Patrz tam, widzisz?
Purple Gallinos, yeah, bird?
Zobacz, jaki ptaszek. Czuło się, a mnie tu ciekawi, jak to jest połączone. Patrzcie, z tym płatem. Z śmigłem raczej. Nieźle. Dzień dobry, panie aligatorze.
Chyba skurwiał.
<laughs>
Ale ma język.
No, ale pyszczok.
Że on sobie leży przy wodzie i czeka, aż ofiara się pojawi, tak jak teraz. Sama wpadnie mu w paszczę, a pyton aligatora zajdzie od tyłu i zanim ten się skapnie, to już jest w połowie w brzuchu pytona.
Aha. Mhm. Tak? Ale to chyba jakiś mały aligator. Nie?
No wiesz, że te pytony potrafią, no taki pewnie nie, no.
No to no.
Mama, mama, to.
No.
Łoki wielkus, no.
Mama, nie, nie tak blisko.
No czekaj, chcę cię zobaczyć. Holo, holo.
Nie bój się, Helenka.
Dzień dobry.
Najwyżej zje cię kamera.
Wyjeżdżamy już, tu widzę, że jakaś taka traja z Quebecu. Harley'owa. Czyli z Kanady ktoś tutaj przyjechał. Już te nowe silniki, wszystko. Tutaj jeszcze coś jest. Ło, ten jakie malowanie ma.
Mach's wie alle. Wie immer.
Ho, ho, ho. Ale to jest chyba Wirot. Zobaczcie tutaj tą felgę. O matko. Przód też taki. Też to z przodu to samo. No, niezła. Zobaczcie kolce w tej ciężarówce. O, strach się bać. Jakby tak zbliżyła się i poprzebijała opony. Po drodze, słuchajcie, zajechaliśmy do jakiejś takiej meksykańskiej jedzenia. Tutaj na palmie cała masa ptaszków różnych sobie śpiewa.
Wygląda.
Dostaliśmy jedzonko.
Czekaj, Janio.
O, to jak fajnie wygląda, nie?
Wygląda na pyszne, no. Ale sosy są bardzo ostre.
No i tutaj... Tak? No to dobrze, ja uwielbiam ostre sosy.
Masz tu, Janio, je.
<laughs> Zobaczcie takiego tacosa.
To jest bardzo ostre. To jest ostre.
Ale pycha. Pycha, mięsko takie świeżutkie. Nie jest takie wysuszone, bo ostatnio jedliśmy w takiej drogiej niby z wieloma gwiazdkami, a tutaj tej knajpy nawet nie ma na Google'ach, ale jest zdecydowanie dużo lepsza.
Pycha.
I sosy też pyszne. Więc nie zawsze
Janio, je.
trzeba się rekomendować tutaj tymi opiniami, bo czasami są też takie miejsca dla lokalsów. Rewelacja, słuchajcie.
Mama, nie chcę to.
Mhm. Wtedy Janio może spróbować.
Słuchajcie, to widzę pierwszy raz w życiu. To wygląda jak jakiś, nie wiem co to, gofr? <laughs> Zaraz zobaczymy.
Jakby smakowało, ja bym mogła Janiowi dać.
Tutaj masz mięsko.
Rewelacyjne. Takie ciasto jak jakiś taki racuch. Fasolka, mięso, ser, sosy.
Ja, Holm, pozostaw, Janio trochę zje i Marianka zostawi. Marianka ryż na razie je, wiesz?
A ja nadałam mi to.
Mam nadzieję, że jedliście już, bo
To Jankowi.
petarda.
A kto mi coś da? To.
To jest twoje. Już? Jest.
Ale nie, nie smakuje mi to.
Aha, to tego
Nie z tego, to jest taki.
Takie mięsko z ostrym sosem. Też bardzo dobre.
Fasolka, no pycha. Wszystko pyszne. W miejscu w tym parku narodowym patrzę, że to z South Caroliny. Taki wielki fort, zobaczcie, z siodłem do przyczepiania naczepy. Najczęściej to są takie naczepy, o, na bliźniaku. Najczęściej to są takie naczepy po prostu albo te przyczepy kempingowe 6-7 litra. Łomatko F350. Albo kempingowe, albo jakieś takie na różne lawety, albo coś w tym stylu. Fajnie to wygląda. Potwór. Muszę wam to pokazać, bo tutaj w byłych gniazdach ptasich rosną ananasy. Zobaczcie, ile tych ananasów tutaj się zagnieździło. Ale pięknie tutaj jest też taki park narodowy. Wjechaliśmy tu na naszą starą kartę jeszcze, którą żeśmy kupili w zeszłym roku. Mamy ją do kwietnia. Bardzo dużo tutaj jest ptaków, różnych zwierząt, ryb. Zaraz tam gdzieś mają być krokodyle też.
Janio?
Dzień dobry, panie ptaku. Hello.
Nie, to jakieś owady sobie domek budowały.
Dzień dobry.
Zobaczcie tu. Ja już to widziałam.
No, zwierząt.
O, no tutaj nie wiem, na tej chyba słabo widać na GoPro, ale nagrałem jeszcze tego aligatora telefonem.
Kiedyś ostatnio z wami?
Słuchajcie, aligatory wyszły na żer. Są przy samej trasie. Ale numer.
Lubię.
Mhm. Jak to było? Szwagier forfeiter czy coś? <laughs>
Ręka ci się mocno przyda jeszcze do kręcenia.
O, słuchajcie, jesteśmy na następnym punkcie w tym parku.
Sam sobie.
Fajnie, która godzina? Jest 16:47. Zaraz będziemy jechać w stronę Key West, czy Key West. Szukać jakiegoś hotelu, może tam z jeden dzień zostaniemy. Patrzyłem też dzisiaj na promy, na Bahamy, bo można sobie popłynąć tam powiedzmy 3 albo 4 dni, jakoś tak wychodzi. Za naszą ekipę jakieś 1200 dolarów, tylko że no nie, musielibyśmy dzisiaj jechać, płynąć raczej.
Więc troszkę się nie zgrało, ale można fajny sobie zrobić taki, myślę, wyjazd, jak są tanie loty do Florydy. I wtedy albo na Bahamy właśnie, albo gdzieś tutaj do Dominikanę.
Kubę.
Albo na Kubę, no. Haiti.
Kajmany.
Kajmany, no.
Jamajka.
Tak? A Jamajka też tutaj jest?
No tak.
No właśnie, no. To w Miami jednak jest dobry taki punkt chyba przesiadkowy. Blisko właśnie są różne motele, więc można nawet zostać sobie na noc. Nie musi być lot tego samego dnia.
Właśnie tam.
Oh. No właśnie chciałem to powiedzieć, że prawie jak w dżungli. Hello.
Tu.
Fajnie.
Gdzie tam jest tu?
Zrobiliśmy sobie tutaj mały piknik i postój przed drogą. Wynaleźliśmy hotel. Motel w zasadzie, nie?
Mhm.
I zaraz jedziemy na motel i koniec dzisiejszego dnia, ale jakoś tak fajnie, przyjemnie się zrobiło. Tobie też, czy nie? <laughs>
Dobra, i tak tego.
Słuchajcie, jesteśmy. Zalogowałem się już. Mam bilecik, znaczy bilecik, klucze, karty. O, widzę, tu jakiś Harley stoi. Fajny motel, ósemka. 121 dolarów, więc super kwota ze śniadaniem.
Nie, nie mogę.
Zaraz zobaczymy, jak to wygląda.
Chodź!
Zobaczymy.
Ja mówiłam,
O, telewizor gra.
Moja firma to kto zrobił?
Gdzie tu jest światło?
Będzie!
O, jest toaleta. Mamy jakąś tam lodówkę. Mikrofale, tutaj standardowa maszynka do kawy. I takie śmieszne przelewowe kawy. Jakieś mydełka, pierdółki. No, dobra, także się...
Tato, a gdzie będziemy robić makaron?
Co? <laughs> O, czekaj.
Chodź.
O, tutaj nasze autko. Będę musiał jutro zatankować jeszcze i od razu zrobię może taki odcinek właśnie, ile spalił i pokażę wam go. Całkiem fajnie się jeździ, mimo że jest taki wielki. No i tyle. Dzisiejszy dzień się kończy. Teraz tak myślę, że właśnie te odcinki będą takie, jakiś tam motyw przewodni wybiorę i będzie po prostu taki dzień. Nie będą tam jakieś, że tak jak dzisiaj był park narodowy czy coś tam, tylko dzisiaj był temat główny złomiarski, a staram się wam jeszcze pokazywać różne motocyklowe smaczki i to, co mnie gdzieś tutaj zaciekawiło, coś, co było, myślę, że warte zobaczenia. Ewentualnie możecie pisać komentarze, co by was interesowało, jakieś zadawać pytania, to chętnie na nie odpowiem. Niezmiernie mi będzie miło, jak zostawisz subskrypcję, zostawisz łapę, zostawisz jakiś komentarz dla potomnych. O, tutaj jakiś Harold sobie siedzi.
No i tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jak się uda wgrać odcinek do sieci. O, tu kolejne jakieś auta podjeżdżają na podjazd. Trzymajcie się, ja idę się rozpakowywać. Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty.com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty.com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od 100 zł wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie. Hej!